Mamy nas kochają, ale co byście zrobili, mając mamę, która nadzoruje każdy wasz ruch? Jeszcze lepiej, co byście zrobili, mając mamę, która jest gliną? Dzisiaj się tego dowiemy. Miłego oglądania. Pani Amy jest naszym nauczycielem fizyki i nie pozwala wnosić żadnych słodkości do klasy, jakby fizyka nie była wystarczająco przerażająca. Panienko? Tak? Nigdzie nie wejdziesz z tymi słodyczami. Ojejku, słodycze lądują na stosie. Rina, nie możesz na to pozwolić. Nie tak szybko. Rina oddaje swoje słodycze bez problemu. One też lądują na stosie. Oczywiście, pani Amy. Nie ma problemu. Jesteśmy na posterunku policji, gdzie mama Riny jest komendantem. Właśnie pracuje nad bardzo ważną sprawą kryminalną. Nie możemy ujawnić jej szczegółów. Podczas gdy Tracy rozmawia przez telefon, Rina wymienia zdjęcie przestępcy na swoją nauczycielkę. Mamo, mamo, czy to jej szukasz? Na początku Tracy nie jest taka pewna, ale po chwili postanawia zająć się tą sprawą. Tak, szatański plan Riny zadziałał. Teraz zostaje tylko jeść słodycze i grać na kompie. Hej, czas na lekcję! Pani Amy nie ma pojęcia, co się zaraz stanie. Pani policjantka odwraca się pewna siebie. Witam, pani Amy. Czy to pani? Jest pani aresztowana. Pójdzie pani teraz z nami. Szybciutko. Dziewczyny, wasza nauczycielka została aresztowana. A co do tego zakazu słodyczy, został wprowadzony wbrew prawu. Jej! Chodźmy odzyskać nasze słodkości. Gratulacje, dziewczyny! Życzę wam smacznego popołudnia i powodzenia waszej nauczycielce. Uderzenie cukru nadchodzi! Piątka! Julie jest gospodarzem dzisiejszego wydarzenia. Witamy w nocy bingo! Zwycięzca dostanie McDonald's bez ograniczeń. Zerknijmy na nasze nagrody. Tadam! Oj, ja cię kręcę! To jest dopiero wielki kawał góry burgerowej. No to zaczynajmy. Jacyś chętni? Rina chce spróbować. Ty? Dlaczego nie? No to dawaj, podejdź tutaj. Tędy. Rina tak bardzo chce wygrać tę nagrodę. Proszę, proszę, 23, niech będzie 23. Okej. 24? 20 kurcze pieczone 4?
Rina wylosowała o jeden za dużo. No nie, do kitu. Julie mówi, żeby się nie martwiła. Może następnym razem. Z mamą policjantką nie ma następnym razem. Julie mówi, że zasady to zasady, ale wiecie co? Ta policjantka sama stanowi zasady. 24 to nowy zwycięski numer. Tak, Rina, jesteś zwycięzcą. Nieograniczony McDonald's. Gratulacje dla ciebie. I podziękuj mamie. Biedny Mark myśli, że jest zwycięzcą. Pechowo dla niego była zmiana sytuacji. Co? Prawdziwy zwycięzca jest tam? Zapomnij o kwiatach. Przynajmniej jeden mu został. Och nie, a niech to. Biedny, słodki nerd.
Nie.
Mamo, chcę być policjantką, tak jak ty, mamo. Tracy jest taka dumna ze swojej dziewczynki. Zabierzmy cię na trening. Myślisz, że sobie poradzisz? Rina uwielbia wyzwania. Z pączkiem dla zachęty Rina podciąga się na drążku. W górę i w dół. Bardzo dobrze. Rozciąganie? Zrobione. To teraz dalej. Teraz ćwiczymy brzuch. Wszystko jest możliwe, gdy pączki są w grze. W porządku, ćwiczenia brzucha zaliczone. Teraz test z liną. Uda ci się, dziewczyno. Ładnie. Bardzo imponujące. Liny? Zdane. Tej samej nocy. Ktoś przewraca wazon Riny. Sprawdźmy to. Taka senna. Że jak? Ta lina powinna pomóc nam złapać winowajcę. Tracy? To byłaś ty? Świetna robota, Rina. Udało ci się. Zdałaś spontaniczny egzamin końcowy Tracy. Uczcijmy to, rozwiązując mamę. Ej no, no co ty? Kurczę. Wow, spójrz na to miejsce. Szafa. O rany, to mundur mamy. Ten, który daje jej uprawnienia policjantki. Może go założymy? Ładnie, ale co się stanie, jeśli będziemy go nosić do szkoły? W klasie. Co to? Wy, uczniowie, lepiej zachowujcie się dobrze. Mamy tutaj policjantkę. Wszyscy poderwali się na miejscach, z wyjątkiem sennej Julie. W porządku, Rina, usiądźmy na zajęciach. Mark oddaje swoje słodycze. Elza też. Wszystko dla naszej gliny Riny. Być może będziemy musieli wyjmować ten mundur częściej, co nie, Rina? Pomaga śpiącej królewnie oddać słodkości.
O-o, wygląda na to, że mama Glina nie miała co na siebie włożyć. I całkiem dobrze się domyśliła, gdzie jest jej strój. O nie! Rina zamienia się z Julie. Udało się. To było podłe. Kto zabrał mój mundur? Rina oskarża swoją przyjaciółkę. To była ona, mamo. Julie ma ogromne kłopoty i nawet jeszcze o tym nie wie. Pobudka! Julie, nakryłam cię. Co? Więzienie! Teraz! O nie! Co? Czekaj, ja jestem niewinna! O jacie, spójrz na te dwa super popularne słodziaki, jak rozmawiają. Rany! Patrzcie, żartują sobie ze słodkiej nerdki Riny i z jej kanapki. Ale niemiło. Julie wyrywa Rinie napój z jej rąk. Została też bez burgera. O nie, oni mnie prześladują. Ta dwójka je pyszny posiłek Riny tuż przed nią. To szczególny rodzaj okrucieństwa. Nara, dzięki za posiłek. Och, jesteście skończeni. Rina dzwoni do swojej mamy. Pani Glina jest w budynku. Odsunąć się. Zbiry niech się lepiej schowają. Rina, wow, co za metamorfoza. Julie i Mark są jej służbą? Idealnie. Wow! Pośpiesz się. Czas na babeczkę. W połowie ugryzioną babeczkę. Mamo, mamo, pomóż! Tracy jest tutaj, aby uratować ten dzień. Musimy rozwiązać zagadkę testera babeczek. Mamy już podejrzanych. Sprawdź, czy ktoś z tych chłopców i dziewcząt wygląda znajomo. Oto oni. Jaki potwór mógł zrobić coś takiego? Co za horror! Alex jest bardzo twardym facetem. Ale Rina go nie rozpoznaje. Elza jest znana ze swoich podstępnych zbrodni w całym mieście, ale to nie przemawia do Riny. Te zarysowania na twarzy zwiastują kłopoty. Przyjrzyjmy się bliżej. Aha! To na 110% lukier z babeczki. On jest tym, kogo szukamy. Najtwardszy w tym gronie to złodziej babeczek. Zabierz go, komendantko Trace.
Świetnie się spisałaś, Rina. Rina, powiedz nam, jak uratowałaś miasto przed złodziejem babeczek. Wszyscy zebrani, usiądźmy na chwilę, aby nagrodzić Rinę tortem. Wow, niesamowite! Czy to ugryzienie? Jak przez złodzieja tortów? Aaaa! <laughs> On atakuje ponownie! Panna Harley Quinn jest w banku słodyczy. Wszystkie słodycze, jakie można sobie wyobrazić, są tutaj. I Harley kradnie wszystkie z nich. O rany, to jest zbrodnia stulecia. Mniam, mniam. Uuu, tort. Ups, glina Tracy jest na tropie niebezpiecznego przestępcy. Hej, czas na kajdanki, kochanie. Odwróć się. Chcesz okraść bank słodyczy? Pójdziesz do słodkiego więzienia w pączkowych kajdankach. Moja robota została zrobiona, powiedziała Tracy. Hej, czy te kraty są z lasek cukrowych? Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie nasz kanał i naciśniecie na dzwoneczek dla powiadomień. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, przyjaciele!